Teofil z Adany. Historia archidiakona Adany jest bardzo stara. Pisał o niej święty Alfons Maria de Liguori. Uwieńczono ją nawet na portalu średniowiecznej katedry Notre Dame w Paryżu, aby przemawiała do świadomości ludzi niepiśmiennych. Teofil z Adany w Cylicji żył w szóstym wieku i był zarządcą dóbr kościelnych. Duchowny tak dobrze nimi administrował, że kiedy zmarł biskup, cała ludność uznała go za godnego tego urzędu. Być może z wrodzonej skromności ów urzędnik kościelny wymawiał się i oddalał możliwość swego wyboru. Ostatecznie pozostał administratorem, a na biskupa wyświęcono inną osobę. Z czasem jednak, wskutek wrogich podszeptów, nowy biskup pozbawił Teofila urzędu. Ten, zaślepiony namiętnością, popadł w taką rozpacz, że aż udał się do żydowskiego czarnoksiężnika, by pomógł mu odzyskać utracone stanowisko. Mag ułatwił mu oddanie się szatanowi, który miał go wyratować ze smutnego położenia i pomóc odzyskać urząd. Zły duch zażądał wyrzeczenia się Jezusa i Maryi. Wręczył mu własnoręcznie sporządzone oświadczenie, które Teofil podpisał własną krwią. Następnego dnia biskup, przekonawszy się o niewłaściwym potraktowaniu Teofila, przywrócił go do dawnej godności. Nieszczęsny duchowny wkrótce zdał sobie sprawę z ogromnej nieprawości, jakiej się dopuścił. Dręczony wyrzutami sumienia z powodu grzechu ciężkiego, głęboko żałował, zalewając się rzewnymi łzami. W końcu postanowił udać się do kościoła poświęconego Najświętszej Panience i upadłszy na kolana przed jej wizerunkiem rzekł: O Matko Boga, nie chcę poddawać się rozpaczy, kiedy wiem, że mam ratunek w Tobie, któraś litości nieprzebranej możesz mnie wesprzeć. Przez czterdzieści dni opłakiwał swoją winę i modlił się. Potem w nocy ukazała mu się Matka Miłosierdzia i tak przemówiła: O Teofilu, czegoś się dopuścił? Wyrzekłeś się mnie i syna mego. A dla kogo? Dla twojego i mego wroga. Najmiłościwsza pani moja, odparł skruszony grzesznik, tyś to powinna zaradzić złu, którem wyrządził. Już teraz zajmij się tym, żebyś mi sama przebaczyła i wyjednała przebaczenie u syna twego. Widząc, jaką ufność w niej pokładał, Maryja poleciła, by nie tracił nadziei. Obiecała wstawić się za nim do Boga. Teofil pokrzepiony widzeniem jeszcze bardziej żałował i pokutował. Maryja powtórnie mu się objawiła i rzekła: Pociesz się, Teofilu. Przedstawiłam Bogu twoje łzy i modlitwy. Przyjął je łaskawie i przebacza ci. Bądźże odtąd wdzięcznym i wiernym.
O pani moja najdroższa, zawołał grzesznik, tego nie dość dla mojej pociechy. Wróg trzyma jeszcze w ręku bezbożne pismo, w którym wyrzekłem się ciebie i boskiego Syna Twego, kontynuował. Ty przecież możesz zmusić go, żeby mi je oddał, dodał duchowny nieco zuchwale. W trzy dni później Teofil, przebudziwszy się w nocy, znalazł na swoich piersiach rzeczone pismo. Następnego dnia w świątyni pełnej wiernych, podczas mszy świętej sprawowanej przez biskupa, Teofil upadł mu do nóg i zanosząc się od płaczu o wszystkim opowiedział. Wręczył także niegodziwy pakt. Biskup polecił go zaraz spalić. Wszyscy płakali ze wzruszenia, jednocześnie wielbiąc dobroć Boga i Maryi. Teofil powrócił do kościoła, gdzie przez trzy dni trwał na modlitwie, wielbiąc i dziękując swej wybawicielce. Wkrótce też umarł spokojny, składając Maryi i Jezusowi cześć i uwielbienie.